Siemanko! No dzisiaj jeden z ulubionych tematów rowerzystów, czyli opony. A dokładniej gravelowe opony, na jakich miałem okazję do tej pory jeździć. Będzie już ze 2 miesiące, jak dostałem pytanie, czy mógłbym zrobić jakieś porównanie tych nowych opon Speca, na których aktualnie jeżdżę, do moich poprzednich opon gravelowych. Maxxis Rambler to opony seryjnie montowane do Silexa wtedy, a i chyba teraz też, tylko że teraz w większej szerokości. Opony pozycjonowane przez Maxxisa jako z przewagą jazdy terenowej. No i ja muszę się w pełni zgodzić z producentem, bo o ile na asfalcie dało się na nich jechać, zresztą praktycznie na każdych oponach da się po asfalcie jechać, tak dopiero po zjechaniu w teren te opony pokazywały, po co zostały wymyślone. Trakcja, przyczepność, frajda z jazdy. No, tam sobie radziły świetnie. Na asfalcie jechało się, ale mimo wszystko czuć było, że nie do tego są te opony. Tym bardziej, że u mnie gravel to tak naprawdę bardziej road plus, tylko że z większym napędem, co mnie osobiście bardziej odpowiada. Jeździłem na napędach szosowych, wiem jak to jest i wiem, że wolę gravelowy. Dla mnie jest bardziej przyjazny. O. Więc przy moim zastosowaniu tego roweru, przy moim stylu jazdy, kiedy te 10% to zjechanie w jakiś teren, no Maxxis Rambler traciły kompletnie sens. Niepotrzebnie się zużywały na tym asfalcie, nie ma co ukrywać, troszkę też zamulały, zwłaszcza gdzieś na jakichś górskich podjazdach na przełęcze. Nie do tego te opony były wymyślone. I w dodatku wraz ze zużyciem bieżnika, a na asfalcie to następowało dość szybko, to też drastycznie wzrastała podatność na przebicia. Zacząłem więc szukać opon, które na asfalcie dawałyby więcej fanu, ale nadal pozwoliły zjechać gdzieś w jakiś lekki teren. Czyli wybór oczywisty, typowe semisliki. Jedna z lepszych kombinacji opon chyba, jakie zrobiono. I wybrałem wtedy opony Panaracer Gravel King SS. Nie plus, tylko zwykłe SS. Plus to są wzmacniane, cięższe, bardziej odporne. Ja postawiłem na podstawową wersję.
I uważam, że był to wybór bardzo dobry. W ciągu 2 lat miałem jedno, może dwa przebicia, więc statystyki <laughs> bardzo dobre. Poza tym oponki, pomimo że nie były demonami prędkości, to jednak na asfalcie czułem, że mniej się męczę, mniej wysiłku muszę włożyć w przejazd danego dystansu. Łatwiej się jednak, może niewiele, ale jednak łatwiej się te podjazdy pokonywało. Po zjechaniu w teren, tam gdzie ubita nawierzchnia, radziły sobie świetnie. W mokrych warunkach radziły sobie świetnie. Co mnie najbardziej zaskoczyło w Panaracerach? Bardzo dobrze radziły sobie w warunkach lekko zimowych. To bym się nie spodziewał po semislikach, a trzymały się tej zmrożonej nawierzchni całkiem fajnie. No jedynie gdzie sobie nie radziły z oczywistych powodów, no to błoto i taka mokra ściółka, mokre liście, jeszcze gdzieś jakiś bardziej stromy podjazd, no tam się opona ślizgała. Oczywiste. Poza tym świetne oponki, bardzo miło wspominam jazdę na nich. Szukając kolejnych opon po zużyciu tych Panaracerów, kupiłem wtedy do Silexa opony mocno w tamtym czasie polecane, zachwalane. Jak to mówią, był duży hype na nie. No i się skusiłem. A te opony to Tufo Thundero. Jeśli chodzi o Tufo Thundero, to ciężko mi je opisywać, bo z jednej strony opony fantastycznie szybkie, naprawdę pomimo wyraźnie zaznaczonego bieżnika na czole, były bardzo szybkie na asfaltach i na wszelakich ubitych nawierzchniach. No szły jak dzikie. Przyczepność w takich warunkach też bardzo dobra, natomiast nie podobała mi się przyczepność, a raczej jej brak w warunkach takiej podgniłej, mokrej ściółki. Wtedy jakoś do nich zaufania nie miałem. Zdarzyło im się łapać uślizgi. No nie dawały mi dużej pewności wtedy, w takich warunkach. Być może to też kwestia roweru, tej geometrii, o której mówiłem wcześniej, ale no było to takie... Jechałem dosyć zachowawczo wtedy, <laughs> tak to ujmę. No ale pomijmy to, bo tak naprawdę przewaga asfaltu w takich trudniejszych warunkach to ja prawie nie jeżdżę, więc mógłbym na to przymknąć oko, a cieszyć się szybkością tych opon i tego, jak się fajnie, przyjemnie toczą. Niestety.
Niestety miały jedną, ale to bardzo dużą wadę, jak dla mnie, mianowicie bardzo słaba odporność na przebicia. Ja wiem, że można mówić o pechu, każdemu się zdarza, ale uwierzcie mi, jeszcze nigdy nie miałem opon, które w zasadzie przy drugiej jeździe już zaczęłyby łapać kapcie. A tutaj dwie założone nowe opony, w sumie 4 przebicia. Po tych czterech przebiciach stwierdziłem, że no tak być nie może, przechodzę na mleko. Samo przejście, konwersja przebiegła bezproblemowo, natomiast później było sporo problemów z utrzymaniem ciśnienia w tylnym kole. Tam musiałem pokombinować, żeby to dobrze chyciło. A i tak nie na wiele się to zdało, bo w niedużej odległości czasu złapałem na tyle takie przecięcie, że w zasadzie opona nie nadawała się do użytku. Kupiłem więc kolejną oponę Tufo, bo ta na przedzie łapała kapcie, no ale mleko działało, łatało, więc jakoś się jeździło. Ale co z tego, jak pierwsza jazda na tej nowej tylnej oponie, kolejny kapeć. No to było dla mnie zdecydowanie za dużo. Powiedziałem sobie dosyć. I tak ja wiem, wiele osób na tych oponach jeździ, wiele osób je sobie chwali. Ja mogę tylko pogratulować, powiedzieć tak trzymać, niech Wam służą. Jednak dla mnie te opony zostały definitywnie skreślone. Wiem, że wyszła później wersja HD wzmocniona, ale już nie byłem nimi zainteresowany, dlatego zacząłem szukać opon kolejnych. A w tak zwanym międzyczasie skontaktował się ze mną wtedy kolega Piotr z Londynu z pytaniem, czy nie chciałbym sobie przetestować opon w rozmiarze 35, a wszystkie moje to było 38-40. No i kolega przysłał mi opony Goodyear Connector Ultimate. Opony o wyraźnym bieżniku, więc zdecydowanie nie na asfalt, ale jako że była wtedy gorsza pora roku, no to założyłem je na koła i zacząłem sobie na nich jeździć. Szybkość na asfalcie bardzo słaba, zdecydowanie wolniejsze od Panaracerów, a na pewno wolniejsze od Tufo. <laughs> Ale z drugiej strony opony świetnie sobie radziły w gorszych warunkach. Trochę błota, trochę mokrej ściółki podgniłej, wszystkie takie jesienno-wiosenne, lekkie zimy. Więc opony moim skromnym zdaniem świetnie się nadają do przełaja, Ewentualnie do gravela na takie trudniejsze warunki, ale tylko jeśli je weźmiecie w gravelu w rozmiarze szerszym, bo 35 ja uważam, że to jest za mało. Dlatego te 40 to jest takie optimum, bo na asfalcie nie tracę wiele na szybkości w porównaniu do 35, a jednak po zjechaniu w jakiś lekki teren mam trochę większy balon, trochę większy komfort. No i po tym krótkim epizodzie z oponami Goodyear Connector Ultimate mój wybór padł wtedy na Schwalbe, a dokładnie na opony Marathon Almotion. Opony dosyć ciężkie, ponad pół kilograma, zwijane. Teoretycznie nie pod mleko, w praktyce zakładałem je z ciekawości na koła w systemie bezdętkowym i bez problemu wskoczyły i się uszczelniły, więc jak najbardziej można. Ja jeździłem w nich na dętkach TPU i muszę powiedzieć, że fajne opony do turystyki. Jeśli to ma być zdecydowana przewaga asfaltów w tej turystyce, różnych asfaltów i sporadycznie jakieś ubite nawierzchnie, to mogę opony polecić. Ale jedna uwaga, są dosyć głośne na asfalcie. Może nie na każdym, zależy od rodzaju asfaltu, ale słychać je. Niektórym to może przeszkadzać, mnie akurat nie. A tak to oponki dość szybkie, biorąc pod uwagę ich wagę. Bardzo odporne na uszkodzenia. Złapałem jednego snake'a i to w Beskidzie Niskim. Wiecie, jakie tam są szutry. <laughs> Bardziej kamieniste niż premium. A ja miałem zbyt mało ciśnienia, dobiłem do obręczy. Ale tak to samym oponom absolutnie nic się nie działo i trzymały się świetnie. Opony oczywiście nie na mocno luźne nawierzchnie, więc piach, luźny żwir, no będą tańczyć, myszkować. Tak samo błoto, no nie do tego są, ale w pozostałych warunkach, na mokrych ulicach trzymają się bardzo dobrze. Także fajne oponki. Po tym jednak, jak pojeździłem na tych oponach Marathon Almotion po szutrach w Świętokrzyskim i po Beskidzie Niskim, to stwierdziłem, że kolejne opony chcę z trochę wyraźniejszym bieżnikiem na czole, żeby mieć ciut lepszą przyczepność w takich warunkach. Ale chciałbym, żeby nadal były szybkie na asfalcie. I mój wybór padł wtedy znowu na Schwalbe, ale tym razem model G1 Overland. I tutaj uwaga, jest model Overland i jest model Overland 365. 365 ma specjalną mieszankę gumy, która w zimowych warunkach nie twardnieje, nadal pozostaje elastyczna, przyczepna, no i po prostu lepiej się sprawdza. Natomiast te oponki są z jednej strony, te 365 są trochę cięższe, trochę wolniejsze według testów, ale jednocześnie trochę tańsze. Ja jednak wybrałem model Overland z tego powodu, że mogłem je mieć w cenie 365, a skoro mogłem mieć opony w tańszej opcji, ale lżejsze i szybsze, no to dlaczego by nie? I co mogę powiedzieć o Overlandach? No mogę powiedzieć, że tak właśnie <laughs> powinny wyglądać Tufo Thundero. Serio. To, co w Tufo według mnie zawodziło, w Overlandach działa bardzo dobrze. To są po prostu lepsze Tufo. Odporność na przebicia nie stwierdzono, a jeździłem po różnorakiej nawierzchni. Przyczepność bardzo dobra. Zachowanie, pewność prowadzenia opon bardzo dobre. Absolutnie nie mam się czego doczepić, więc jeśli chcielibyście opony do turystyki, ale takiej, gdzie będą też jakieś szutry i trochę więcej terenu, no to Overlandy. Co tu się odpier? Co to ma być? To Overlandy moim zdaniem sprawdzą się fantastycznie. Oponki Schwalbe Almotion. Turystyka, ale z przewagą asfaltów różnych, a Overlandy turystyka ogólnie pojęta. No i ostatnie opony, jakie kupiłem, czyli Specialized Pathfinder TLR. Pathfindery to nie jest jakaś nowość, natomiast na ten rok zrobili jakieś ulepszenia. Ma być lżej, szybciej, a jednocześnie bardziej wytrzymała na przebicie opona. Czy tak jest? Nie potrafię powiedzieć, bo nie jeździłem na poprzednich modelach Pathfindera.
I też nie za bardzo mogę te opony tak dobrze Wam porównać do moich poprzednich opon z prostego powodu. Wszystkie wcześniejsze opony, <clears throat> które wymieniałem, o których opowiadałem, zakładane były na koła DT Swiss, czyli obręcze DT XR 331 i piasty DT 350. Natomiast te opony Speca od razu wylądowały na chińskich karbonowych kołach ze stożkiem. No i co? Ja Wam mogę powiedzieć, że to są szybkie opony, że w sumie to są najszybsze opony, na jakich do tej pory jeździłem. Że przy moim zastosowaniu, kiedy 90% to asfalt, a reszta to jakiś tam teren i to też przeważnie taki ubity, no to sprawdzają się rewelacyjnie, że trzymają się jak szalone drogi, że dają dużo pewności, że jeździ na nich się świetnie. Wiadomo, że to nie są opony do wszystkiego, bo na błocie polegną. To są chyba najbardziej semislikowate semisliki, jakie miałem. Ale w zdecydowanej większości warunków radzą sobie naprawdę bardzo dobrze. Tyle, że co z tego, że ja Wam to wszystko opowiem, jak ja nie wiem, ile z tego, co mówię, jest zasługą tych opon, a ile w tym zasługi kół karbonowych na stożku i samego roweru. Także widzicie, no nie jest tu łatwo zrobić porównanie, bo idealnie to by było założyć te opony Speca na koła DT, wsadzić do Silexa i tam zrobić rundkę. Pusto. No ale ponieważ tak nie zrobię, bo nie chce mi się tych kół DT rozszczelniać i się bawić z tym, no to jedynie mogę Wam opowiedzieć o odczuciach z jazdy na tych kołach, na tym rowerze. A czy któryś z tych czynników ma decydujący wpływ na te moje odczucia? Czy może całość, czyli rower, koła i opony? No nie wiem. Ale muszę przyznać, że na tym zestawie jeździ się świetnie i daje dużo frajdy. Nie będę Was już więcej zanudzał swoim gadaniem. Na temat opon to tyle. Jeśli macie jakieś uwagi, spostrzeżenia, to komentarze są do Waszej dyspozycji. Ja się już żegnam. Jeszcze jakieś półtorej godzinki mogę sobie pokręcić. Później trzeba wrócić do domu, ogarnąć się, no i do pracy. Także tyle z dzisiaj. Trzymajcie się zdrowo. Wykorzystujcie <laughs> te chwile, kiedy nie pada.
I do następnego. Kiedy? Nie wiem, bo ciężko wyłapać jakiś dobry termin. Na razie, hej!